Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Dziś na montażu pompa ciepła firmy Kołton, ale nie typowa pompa ciepła, bo to inwerterowa pompa ciepła. Kolejne dziecko tej firmy. Air Compact, przepraszam, Airadapt. Airadapt, <laughs> nowa pompa. A gdzie ją montujemy? W kotłowni na ekogroszek. Proszę bardzo. Kociołek Reko. To już nie działa. Nowy sterownik obsługuje. <laughs> Zasobnik już na wyleciał stąd. Pompa będzie z modułem wewnętrznym, w którym mamy zespół grzałek, mamy zawór przełączający, pompę obiegową i automatykę sterującą dwoma obiegami grzewczymi. Tak, ta pompa steruje już dwoma obiegami grzewczymi, ponieważ w tym budynku mamy dwa obiegi grzewcze. Mamy ogrzewanie podłogowe i ogrzewanie grzejnikowe. Jak to jest podłączone? Moi drodzy, mamy rozdzielacz ogrzewania podłogowego, grzejnikowego i taki zestaw pompek. <clears throat> Czy to jest dobrze podłączone? <laughs> Jak myślicie? No, gdybym nie mówił, to znaczy, że byłoby ok. Ale z racji tego, że o tym wspominam, spójrzcie, są błędy w tej instalacji. Mamy zawór ochrony powrotu. Bardzo dobrze. Na plus. Są pompy obiegowe. Na plus. Jest pompa zasobnika, pompa e, grzejnikowa i pompa ogrzewania podłogowego. Ale jest źle podłączone. Ok, dobra, do rzeczy. Spójrzcie tutaj. Mamy połączone powroty z dwóch instalacji. Nigdy tego nie róbcie. Nie wolno. Nie łączymy powrotów. To są dwie odrębne instalacje i nie wolno ich łączyć ze sobą w ten sposób. Spójrzcie, wspólny powrót biegnie nam tutaj do kotła i tą rurką do zaworu mieszającego, który ma obniżyć temperaturę ogrzewania podłogowego. I co się dzieje, kiedy temperatura powrotu z grzejników wraca wyższa niż chcemy temperaturę na zasilaniu w podłogówce? Co ten zawór zrobi? Nic. Po prostu będzie chciał obniżyć temperaturę kotła, dopuści sobie w cudzysłowie chłodną wodę z podłogówki i co? I przepuści nam na zasilaniu wyższą temperaturę niż chcemy. Czyli nie mamy kontroli nad podłogówką. Druga sprawa. Zawór ochrony powrotu. Żeby on działał poprawnie, powinna być pompa, która z niego pobiera. Ona ma pobrać gorącą wodę z zasilania i zimną wodę z powrotu. Niestety tego nie robi. Moi drodzy, tak to się nie dzieje. E, tu jest przez pompę obiegową do grzejników pchana woda do zaworu i pchana do grzejników. Coś tutaj wraca. Teoretycznie to działa, ale w praktyce nie wolno tak robić. Tu powinna być pompa, która pobiera z zaworu, a wszystko co trafia, powinno trafić do sprzęgła lub bufora. Czyli tu mamy kłopot. To nie działa poprawnie. E, dobra, druga sprawa.
Mamy w instalacji solary. O, <laughs> jest i majster. <laughs> Mamy w instalacji solary, które zostają. Będziemy mieli drugi zbiornik ciepłej wody użytkowej, czyli pierwszy, do pierwszego wpływa nam zimna woda, nagrzewają solary, przepływa nam do drugiego zbiornika, deficyt dogrzewa pompa albo i nie, w zależności co wpłynie z solarów, i dopiero biegnie to na instalację. Będzie też pompa przerzutowa. Jeśli w tym zbiorniku będzie cieplejsza woda, automatycznie pompa nam przetoczy ciepło do tego zbiornika. To jeszcze nie koniec naszej zabawy. Jeszcze ten kociołek zostaje. Ten kociołek również zasili bufor, który będzie zasilała pompa ciepła. Taki mamy bufor dobrany, trzystulitrowy. Także pompa ciepła zasili bufor, a z drugiej strony na wyjściu, które będzie do centralnego ogrzewania, zasilimy również z kotła węglowego, ponieważ zostaje to jako awaryjne źródło, takie życzenie klienta. Także wszystko to zgramy. Będą jeszcze grupy pompowe, które nam obsłużą osobno ogrzewanie podłogowe i osobno ogrzewanie grzejnikowe. Teraz dopiero ta instalacja będzie rozdzielona tak, jak być powinna, czyli będziemy mieli dwie instalacje. Dwie odrębnie, odrębnie sterowane przez sterownik. Czyli jeśli klient chce podnieść temperaturę grzejników, to podniesie tylko grzejników. Jeśli chce podnieść podłogówkę, to podniesie tylko podłogówkę bez wpływu na drugi obiekt grzewczy. Także mamy trochę zabawy, żeby tutaj to wszystko powycinać, poprzerabiać, <laughs> podłączyć z tym buforem, tam, tam również przetaczanie wody zrobić, tak jak mówiłem. No i tyle. Dobra. Oglądajcie, obserwujcie. A teraz mistrz murarki Andrzej pokaże Wam, jak wypoziomować podkrawężniki. Proszę bardzo. Kawałki rurek mierzony od poziomicy wysokości, czyli pierwszy robimy na centymetr, żeby był podkład pod zaprawę. Następny już od poziomicy wysokość. Także możemy sobie przenieść na drugą stronę. Także cały kwadracik będzie w poziomie. Bardzo prosty system poziomowania, dlatego że zaprawę układamy w stożek, dobijamy krawężnik, on już stoi równo. Nic więcej robić nie trzeba.
I tak wam właśnie Andrzej powiedział.
<laughs> Tak <laughs> miał mówić Andrzej i wyszło jak zwykle.
Nie da do głosu dojść, no nie da do głosu dojść.
No nie da, nie da, no co poradzić.
Ja nie wiem, no wszystko porobili, wszystko porobili i jeszcze będą robić.
Tak, jeszcze wam porobią. No. A tu proszę bardzo, gotowy produkt. Wypoziomowane. Także tak to wygląda. Taki mamy mały patent na to, żeby się za długo z tą robotą nie grzebać. No. Jak Andrzej wam porobi, to nikt tak nie zrobi.
Tak. Pamiętacie ten słynny fundament, którego ja nie robiłem? Chodźcie, chodźcie, zobaczycie fundament. Chodźcie, kurwa, chodźcie, zobaczcie fundament, kurwa. Jaki piękny jest.
O, to niestety musimy wszystko doprowadzić do porządku.
Patrz, mam kąty. Wszystko się zgrywa. Aha, tu. Tu też będzie, kurwa. O.
Jest. No.
Jest, kurwa.
Wszystko w tolerancji. O kurde, czekaj, <laughs> to jest...
Nie wiem, czy tak łapać. O, tak łapać.
<laughs> Tak lepiej.
Tak lepiej.
I pokaż, jaka stabilna konstrukcja.
O, tu kurwa, to się trzyma.
No nie, dobra, to jest do wywalenia. Trzeba to zrobić od nowa, tak jak się należy.
Tu jest chyba hydroizolacja przez worki zrobiona. Na ala papa.
Tak, tak, tak.
Papa. Burzyć.
No niestety. No i proszę bardzo. Odmierzamy tylko odległości. Poziom jest.
Pół centa w to.
O, o, o. Dobra.
Jest.
Tak. Krawężnik już stoi, moi drodzy. Sztywno, nie buja się. Także spokojnie zostaje go dobić. Ustawić kąt od ściany. Miał być film o pompie ciepła, a jest o montażu krawężników. No. No i gotowe. Pozostaje tylko wyrównać brzegi ładnie, zebrać nadmiar zaprawy i po sprawie. No tak, zobaczmy, co tu się wczoraj wydarzyło. <laughs> Proszę bardzo, zmiany są. Jest grupa pompowa, rurociągi. Coś tu się nam wyklarowało. Tu jeszcze nic nie ma. Spójrzcie, skromna miedź, trzydzieści pięć. Nie ma tutaj żartów. Także moi drodzy, tak. Cały ten osprzęt stąd wyleciał. Będzie tutaj grupa ochrony powrotu zbudowana do kociołka. Oczywiście zawory zwrotne są wewnątrz. Także moi drodzy, to zostanie przebudowane całkowicie. Jak zauważyliście, powroty są połączone. Ogrzewania grzejnikowego i podłogowego. Tego robić nie wolno. Absolutnie nie wolno. To też musimy poprzerabiać. Wszystko. Tu też są połączone. Tak jak mówię, nie wolno. Mamy dwie grupy pompowe, czyli bezpośrednia dla grzejników i z mieszaczem dla podłogówki. Czyli będziemy mieli dwie strefy oddzielnie sterowane. Moi drodzy, tak to będzie wyglądało. Tutaj pobiegną sobie rurki do kotła. Oczywiście będą one zasilały grupę pompową, jak i będą poprowadzone do bufora. Tak, będą sobie zasilały, a czy pobierały z bufora. Jeśli będzie kocioł tłoczył tutaj wodę, to pójdzie ona sobie, grupy pompowe zabiorą. To, czego nie odbiorą, trafi do bufora. Kiedy kocioł wygaśnie, z bufora będzie pobierane. Czyli tu będzie dwukierunkowo woda płynęła wtedy, kiedy będzie potrzebna.
Bufor będzie zasilany z tamtej strony, a z tej będzie pobierane wszystko. Tak to będzie działało. Także będzie pełna kontrola nad każdym z obiegów grzewczych, moi drodzy. Tak to będzie wyglądało wszystko. Pokażę Wam coś więcej, jak nam się już wyklaruje instalacja, zbudujemy, żeby było o czym poopowiadać. Zobaczmy, co tu się dzieje. <laughs> Majster na drabinie.
Ale z czym?
No, wziąłeś się za lutowanie. Jeszcze trochę i cofniemy się do zgrzewania.
Nigdy.
<laughs> Jak tak dalej pójdzie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Się zrobiła maszynownia. Rurociągów pełno. Wszystkiego. Bojlerki mamy już pospinane. System przetaczania wody ze zbiornika do zbiornika, czyli z tego solarnego. Jeśli jest wyższa temperatura niż w zbiorniku końcowym, ciepło zostanie przetoczone. Tak to działa. Odpowietrzenie górnego rurociągu, które jest, którym jest zasilane ciepło do zbiornika ostatecznego ciepłej wody, które jest zasilane z pompy ciepła. Moi drodzy, e, tak, tu jeszcze będzie zawór bezpieczeństwa, naczynie przeponowe do, e, do bufora. Także powolutku zbliżamy się do końca. Tam mamy separator cząstek stałych dla pompy ciepła, filtr, żeby zabezpieczyć e, jednostkę zewnętrzną. System schładzania kotła, w razie gdyby się coś tutaj chciało zagotować. Dobra, zaraz coś ogarniemy, jak już będzie bliżej końca, to Wam pokażę. No, powoli zbliżamy się do końca montażu. Spójrzcie na to, mamy trzydzieści osiem stopni w tym zasobniku. Ten nam pokazuje trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Właśnie uruchomił pompę przetaczania zasobnika. Pompa sobie pracuje i przetacza nam ciepło do tego zasobnika, który ma czujnik tutaj wbudowany. Teraz jeśli dziesięć stopni jest więcej w tym zasobniku, włączanie jest przerzucanie wody. I tak sobie będzie cyklicznie pracowało, żeby ciepło sobie przerzucić z kolektora do tego zasobnika. Także system działa. Tak, moi drodzy. Tak to na wczoraj wyszło wszystko. Podłączone. Od nowa rozdzielone są układy. Osobno mamy podłogówkę, osobno grzejniczki. Tak samo jest na piętro. Ta rurka jest do likwidacji, to jest napełnianie do naczynia. Naczynie jest z pływakiem, jak w spłuczce, a teraz biorę się za płukanie układu. Zaczniemy od płukania układu grzejnikowego.
Zanim napełnimy cały układ od pompy ciepła, musimy wyczyścić wszystko. Wyczyścić kocioł z tego szlamu, który tam jest. Dobra, do maszyny leje się woda. Filtr czysty. Magnesik już wyczyszczony, więc skręcimy sobie i bierzemy się za płukanie. Także tak, powoli zbliżamy się do końca. Została mi jeszcze elektryka do podłączenia, płukanie instalacji, napełnianie i, i jedziemy. Zaraz pokażę Wam jednostkę zewnętrzną, jak ona wygląda. To jeszcze poskręcać resztę i możemy się bawić, moi drodzy. Zbliżamy się do końca. No i zobaczmy sobie teraz, co tu zabrało. Patrzcie. <laughs> Zobaczcie, ile to jest brudu. To wszystko jest z instalacji grzejnikowej, podłogowej i z kotła razem. To wszystko w pierwszej kolejności zapcha Wam filtry, zatrzyma pompę ciepła, reszta przywrze sobie do wirnika pompy obiegowej. No i macie kłopot. Pompa zatarta i ogrzewanie nie działa. Także przed uruchomieniem pompy płukajcie instalację. Warto. Uruchamiamy. Wszystko szumi, a tu się uruchamia. No, pompa sobie pracuje. A tu leży z niej osłona. <laughs> Moi drodzy, tak to jest. Osłona jest zdejmowana w tej wersji. Podłączenie mamy rurami elastycznymi. Zaraz będą zaizolowane dokładnie. Elastyczne są po to, żeby nam nie przenosiło wibracji do budynku. To bardzo ważne przy pompach monoblokowych, żebyśmy nie łączyli tego na sztywno. Zapobiega to jakimś rozszczelnieniom. Także tak to jest. Nie stosujemy zaworów tutaj antyzamrożeniowych, dlatego że one są zawsze odkryte i zawsze będziecie dogrzewać atmosferę za własne pieniądze. A poza tym, jak wam wyłączą prąd na kilka godzin, te zawory spuszczą wam wodę z instalacji i pompa już nie odpali, nawet jeśli włączą prąd. Także zastanówcie się, lepiej dobrze zaizolować wszystko, niż stosować te, moim zdaniem, bezsensowne zawory. Zastanówcie się nad tym. Ja ich nie stosuję i nie będę stosował. Lepiej wszystko doizolować porządnie, a jeśli <laughs> będzie sytuacja taka, że na dłużej wyłączą prąd, to weźcie sobie starą kołdrę i nakryjcie tą pompę, jak się boicie. Lepiej niż stosować te zawory. Takie jest moje zdanie. Dobra, idę kończyć pracę.